No siemka. <laughs> Dzisiaj pokażę wam, jak pisać skrypty do Minecrafta. Bo załóżmy, że ci się nie chce pobrać pluginu i go wstawić. Trzeba być leniuchem strasznym. Chociaż też nie, bo komu by się chciało pisać skrypty zamiast po prostu. Nie, dobra, nieważne. Skrypty to jest coś takiego, że po prostu, no nie wiem, działają jak pluginy dosłownie. Tylko są o 10 razy 10 tysięcy razy łatwiejsze do napisania. I trochę inaczej działają. Tak. I w sumie też jest trochę dziwne, bo żeby je móc pisać, znaczy nie pisać, tylko wstawiać do gry, to trzeba mieć pobrany plugin. What? Okej, spoko. Okej. Okay. Także plugin nazywa się, no nie zgadniecie, skrypt. <laughs> Beka. No, <laughs> jak już macie ten skrypt, to tutaj sobie nic nie możecie robić. Ogólnie macie SK, reload, enable. Ogólnie wiecie co, teraz jest dużo tych pluginów, dlatego że one, znaczy nie pluginów, tylko skryptów. Plugins, skrypt, scripts. Dlatego, że one się automatycznie stworzą, ale my się skupimy na tych, tak jakby, żeby pisać własne, nie? Nie, żeby skorzystać z napisanych już, bo to bez sensu trochę. No więc tak. <clears throat> Pierwsze, co musicie zrobić, to po prostu. O, to jest taki mega łatwy skrypt do napisania. To jest dosłownie amatorszczyzna. Tak. To jest HTML, to jest bardziej zaawansowane. A to nie wiem, co to jest. No, także stwórzmy sobie nowy projekt. Wybieracie tak. Tutaj mam kolor, to jest ten, a nie, to nie jest ten plugin, na którym teraz jestem. Seller. Nie pytajcie. Plugin, skrypt, skrypt. I tutaj. No, na co? Na pomoc, żeby wam się na czacie wyświetlało. Pomoc. Pomoc. Kropka SK. I pamiętajcie, że zawsze kończycie tym SK i tu ma być all types, all types, all. Bleh.
Ok. I w tym momencie zaczniecie pisać. I teraz wyślę wam, podlinkuję, czy jak to się tam mówi, taką stronkę. I tutaj macie, to są efekty, czyli to działa tak, że załóżmy, że ktoś podskoczył albo... Dobra, komenda. Dodamy własną komendę. Komenda pomoc, tak? Bo miał być plugin na pomoc. No więc tak. Wpisujecie command pomoc. I teraz enter tutaj. Nie, robicie. I jeden tab. Tab. Po prostu klikacie tab. Czyli pokazuję wam od początku. Uwaga. Czekajcie, bo tu jest już jeden tab zrobiony. Command pomoc dwukropek enter tab. Way. Trigger. Trigger, czyli tak jakby wykonaj. Sam to, no. I jak już tutaj jeden tab, znowu, i wpisujecie send, czyli wyślij do gracza. Albo nie, nie do gracza, wiecie co, wyślij po prostu. I to tak jakby trzeba na końcu wpisać to player. Nie trzeba, ale wiecie co, może lepiej, żebyście pisali, dlatego że jeszcze wam się zapomni. No i co? No i piszemy, że na przykład... Ja nie jestem w tym dobry jak coś. Może źle w sumie, że nagrywam ten poradnik. Tak, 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 tak. I tu wpiszecie na przykład pomoc. Dobra, wiecie co, zostawię to player. Dobra. Jak coś Ctrl D na końcu linijki, żeby skopiować ostatnią linijkę. I tu niech będzie kit gracz. I jak coś te takie dziwne tutaj, co teraz piszę, to Shift 7 i 8 na przykład, Shift 7 plus inne tam takie, to jakby jest znak koloru.
Coś zwaliłem? Pewnie tak, ale wiecie co, to trzeba się uczyć, nie? To... Escarealoat i teraz pomoc? A tak się składa, że ewidentnie nic nie zwaliłem. Pomoc i to akurat nie było spowodowane. Jak widzicie, pomoc kit gracz. Spoko, nie? Mi się tam nawet bardzo, w sumie bardzo, bardzo mi się podoba. To pokazuje wam się, że tam kit gracz. Dostajesz początkowy kit. Tak się działa, tak się akurat staje, że nic nie dostajesz, dlatego że jakby nie ma essentialsów, ani nie napisaliśmy jeszcze. To możliwe, że nie musicie pisać tej podłogi, ale wiecie co, ja się na tym nie znam, jeśli chodzi o GIF. Okej, czyli nie musicie dawać tej podłogi po prostu, pamiętajcie, nie? No i super. Tylko wiecie, co jest problemem? Ale to będzie osobny do tego poradnik. Że kit i nie tabuje wam się, co możecie zrobić. Czyli nie pokazuje opcji tak jakby. No i akurat zrobiłem, że dostajesz tylko to, bo nie chce mi się. Nie no, chciałem wam tylko pokazać, nie? Właśnie, widzicie? I na to będzie kolejny <laughs> skrypt. Sam się zawinąłem w bambuko. Cholera. <clears throat> Day. Tak. Czyli plugin na to, żeby włączyć dzień. I wiecie, że to jest takie banalne, że dosłownie...
Wow. Nie, szczerze? Wy nawet nie wiecie, jakie to może być łatwe, bo pewnie myślicie, że <gasps> jak to zrobić? Pu, pu, pu. W sensie, co? Nieważne. No. Pewnie, no to jest mega łatwe, żeby napisać taki skrypt na day. Naprawdę to w ogóle nie trzeba się męczyć. Chyba że macie Bedrock kiedyś. Ale nie, nawet na Bedrocku by to działało, ale nie, bo to ogólnie to te skrypty nie działają na Bedrocku, bo nie wiem. W ogóle czemu ja wchodzę w Bedrocka teraz? <clears throat> Jak pisać skrypty na day? Nie, no nie żartuję. Command. Musicie oczywiście dodać tą komendę. Day. Trigger. A, tylko ten, bo chcecie, żeby wasz gracz na serwerze sobie wpisywał tą komendę tak o sobie? Ten? Mógł? <laughs> No chyba nie. Także dodajecie sobie permisję, na przykład day admin. Albo po prostu day. I dodamy jeszcze... Czekaj. Dodamy sobie jeszcze, co będzie, jak on nie ma permisji, że... Jakby jaka wiadomość. Bardziej profesjonalne. Nie no, żartuję sobie. Nie masz uprawnień. No i co? No i... Dobra. Time set day. Broadcast. Gracz zrobił dzień. Okej. Day. Pyk. Widzicie, jak pięknie działa wszystko. Pokazuje się każdemu, że gracz zrobił dzień. Magia. No, jak fajnie. I wiecie co? I możemy też zrobić, że macie weather clear, nie? W sensie, zamiast wpisywać tej długiej komendy, to po prostu wpisujecie Dosłownie będzie to samo. Tylko tutaj muszę... Czekajcie, bo 4 błędy mi się pokazały, bo coś zwaliłem XD. Okej. I teraz uwaga. Komenda sum. Gracz, w moim przypadku Krystal Risetrok, zrobił pogodę pogodną. Kto by tak nie chciał? <coughs> Tak. Dokładnie. Dobra. <laughs> Zrobił pogodę pogodną. No i tak można się bawić ze wszystkim, co nie? Jeszcze wam pokażę takie bardziej zaawansowane. Szczerze, to będzie trochę bardziej zaawansowane. To trochę już, wiecie, trochę już. Ojej. O Jezu. Załóżmy, że chcemy, żeby miał do wyboru na przykład. Wiecie, bo dajmy robimy jednosłowowe, czy coś takiego. Jednosłowowe komendy. No, oprócz tego, ale to nie było wyboru. I właśnie ja nie wyciszyłem telefonu. Okej. I my chcemy, aby nasz gracz miał do wyboru nie w stylu tego taba, że wam się wyświetla, co macie, tylko po prostu, żeby miał do wyboru gracz, VIP i takie tam. No to zrobimy to teraz.
To jest trochę powalone, ale spokojnie. Nie musicie wiedzieć, co to robi, sam nie wiem. Znaczy, no, że tekst. I tak. Jeśli, if, no będę po prostu jakby za każdym słowem będę jakby mówił, co to znaczy. If, jeśli, argument pierwszy jest, czekaj, gracz, if. Tak myślałem, że tak się nie da po prostu. Więc to było takie na czuję. I jak widzicie, teraz to jest fajne, bo macie kit. Kit i co? Albo gracz. Albo VIP. Czekajcie. A dobra, bo zaczynam śpiewać, to jakaś odklejka totalna. Tutaj zapomniałam dodać to. Zrobię to ładnie. Zrobiłem to teraz ładniejsze. Kit gracz. Gracz. Kit VIP.
Komu się bardziej podoba VIP, niech napisze w komentarzu, w sensie ta nazwa. Ciekawe komu nie. Dobra. <coughs> W następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić tak, aby wam się tabowało, czyli pokazywało do wyboru. Masz na przykład w Minecrafcie coś takiego jak typy i tabuje wam się, że to, albo to, albo to, albo to, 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 albo to, albo to nie. No wiecie, o co chodzi. No to w następnym odcinku pokażę wam, jak to zrobić. A na razie to by było na tyle z tego odcinka. I co? Dobra. Pokażę wam, jak ściągnąć skrypt, czyli ten plugin, w którym w tym odcinku się posłużyli. <clears throat> Ten plugin. Tak. <clears throat> No, wiecie, o co chodzi, nie? Ten plugin. Tak, dobra. No, nie ma nic ciężkiego. Dam wam link do tego. Schodzicie sobie tutaj w dół, assets i pierwsza linijka. Jej! No. Teraz wchodzicie sobie w swój serwer, w pliki, pluginy i tutaj go wklejacie. Jak już wam zreloadujecie, bo oczywiście trzeba zreloadować, to wchodzicie w skrypt, w skrypt i tutaj zaczynacie pisać. Jej, tak, tutaj zaczynacie. Jeszcze tu powinniście mieć takie stworzone już, ale lepiej wszystkie wykasować, bo są głupy, naprawdę <laughs> bez sensu są totalnie. I tutaj zaczyna się pisać. W tym odcinku oczywiście zrobiliśmy skrypt na pomoc. Ten piorun prawie mnie walnął. Przecież to by było... Ej, wiecie, że to nie jest normalne? Ej, wiecie co? Czekajcie. <laughs> Nie, no nie. No, ten skrypt na pomoc tak naprawdę jest podzielony na kilka. Masz pomoc, masz kit gracz, kit VIP, oczywiście nazwane. I day i sum. No i super. I to tyle z tego odcinka. Także co? No. Nara po raz drugi. Joj. Jej.